Hej! Czy wiesz, że Excel potrafi wylistować wszystkie pliki znajdujące się w dowolnej lokalizacji? Po prawej stronie znajduje się folder Faktury, w którym znajdują się katalogi firm, a w nich pliki faktur. W folderze głównym znajdują się również nieposegregowane faktury. We wcześniej przygotowanym pliku Excelowym, po wpisaniu lokalizacji do tego folderu, możemy w łatwy sposób wylistować wszystkie pliki znajdujące się w głównym folderze. Istnieje również opcja, aby wylistować wszystkie pliki znajdujące się również w podfolderach. Rodzaj pliku nie ma tutaj znaczenia. A przykładem na to jest folder zdjęcia, w którym znajdują się pliki J P E G. Zmieniając lokalizację w pliku Excelowym, w łatwy sposób wylistujemy wszystkie pliki znajdujące się w folderze zdjęcia. Jeśli to wideo Cię zainteresowało i chcesz nauczyć się pisać takie programy w Excelu, zapraszamy do kontaktu.